Każdy z nas ma jakiś talent. Niektórzy rozwijają go od lat, a inni jeszcze go nie odkryli. Spośród tylu różnych umiejętności istnieją też takie, które są szczególnie wyjątkowe. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka osób o takich niezwykłych talentach. Zapraszam do oglądania. Frank Cannonball Richards. Gdyby istniała jakaś nagroda za najbardziej wytrzymały brzuch na świecie, to z pewnością ten mężczyzna byłby jej laureatem. Frank Richards, znany również jako Cannonball, rozpoczął swoją drogę do sławy w latach dwudziestych ubiegłego wieku. Wszystko zaczęło się od tego, kiedy Frank zauważył, że z powodu swoich silnych mięśni bardzo łatwo było mu znieść różne uderzenia w brzuch. Był o wiele bardziej wytrzymały niż inni. Na początku po prostu pozwalał swoim przyjaciołom, aby uderzali go tam dla zabawy. Jednak potem postanowił poeksperymentować i dowiedzieć się, jak dużo będzie w stanie wytrzymać. Chciał poznać konkretne granice swoich możliwości. Jednak stopniowo zwiększając obciążenie, które Frank przyjmował na swój brzuch, rosła jego wytrzymałość. Ćwiczył każdego dnia aż do momentu, gdy był w stanie znieść najróżniejsze ciosy i ataki. Frank robił wszystko, co mógł, żeby zaimponować ludziom i pokazać wszystkim swój talent. Ludzie wskakiwali na niego lub z całej siły uderzali go młotem. Jego ciało było wykorzystywane nawet do treningu ze słynnym bokserem wagi ciężkiej Jackiem Dempseyem. Frank po latach ukoronował swoją karierę specjalnym występem, po którym otrzymał swój oryginalny przydomek Cannonball, co oznacza kula armatnia. Aby go zdobyć, mężczyzna został uderzony pociskiem ze specjalnego działa sprężynowego i oczywiście wyszedł z tego bez szwanku. Warto jednak nadmienić, że nie była to prawdziwa armata. Jej siła nie mogła skruszyć nawet betonowej ściany. Jednak żadna inna osoba na świecie nie mogłaby znieść nawet takiego ciosu. Frank Richards stał się tak sławny, że nawet twórcy serialu The Simpsons zainspirowali się jego życiem i napisali podobną historię dla Homera. Król Pszczół. Jeśli myślicie, że moc kontrolowania owadów to nic innego jak historia z komiksów, to z pewnością zaskoczy Was kolejny bohater tego odcinka. Ten mężczyzna może nie jest Ant-Manem, ale za to dość dobrze ujarzmił pszczoły. Poświęcił on całe swoje życie na badaniu tych niesamowitych stworzeń. Nauczył się nawet je kontrolować. Używając tajemnej sztuczki, przywołuje do siebie wszystkie okoliczne pszczoły, które nadlatują. Siadają na nim i całkowicie pokrywają jego ciało. Tworzą tym samym solidną warstwę, która wygląda trochę jak jakiś kombinezon.
Co więcej, żaden owad go nigdy nie użądlił. Mężczyzna jest tak pewny swojej supermocy, że nie nosi żadnego sprzętu ochronnego. Ale co stoi za tą jego sztuczką? Okazuje się, że ciało mężczyzny pokryte jest feromonem używanym przez królową pszczół do kontrolowania roju. Pszczoły działają jak jeden organizm i czując zapach królowej na człowieku, traktują go jak swojego przywódcę. Isao Machi. Wiele osób pracuje całe życie, aby osiągnąć coś, co pozwoli wpisać się do Księgi Rekordów Guinnessa. Isao Machi jest jedną z tych osób. Jest on prawdziwym mistrzem miecza. Jego niesamowite umiejętności pozwalają mu przeciąć nawet lecący z dużą prędkością pocisk. Długie lata treningu pozwoliły Isao rozwinąć niebywały refleks. Teraz jest w stanie przeciąć piłeczkę tenisową na pół, lecącą z prędkością około stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ale to jeszcze nie wszystko. W dwa tysiące jedenastym roku Isao Machi stał się rekordzistą w największej liczbie cięć mieczem przez słomiane maty w ciągu trzech minut. Udało mu się wykonać dwieście pięćdziesiąt dwa cięcia. Co istotne, to fakt, że każda mata ma twardość podobną do twardości kości. Hadji Ali. Niestety nie jest możliwe, abyśmy zobaczyli umiejętności tego człowieka na żywo. Hadji żył na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W tym czasie był słynnym cyrkowcem i dawał pokazy w Wielkiej Brytanii oraz w kilku innych krajach. W arsenale tego aktora było wiele różnych sztuczek związanych z procesem kontrolowanej regurgitacji, co jest naukową nazwą procesu kontroli płynów w swoim ciele. Hadji Ali był w stanie pić wodę w ogromnych ilościach, a następnie wypluwać z ust prawdziwe fontanny. Jego występy polegały na połykaniu różnych rzeczy, takich jak orzechy i chusteczki do nosa. Mężczyzna następnie wypluwał je w kolejności wskazanej przez publiczność. Jego ostatnia sztuczka, zwykle wykonywana pod koniec programu, dała Hadżiemu dwa przezwiska: ludzki miotacz ognia i ludzka gaśnica. Mężczyzna najpierw pił wodę, a potem brał łyk nafty i mógł je wypluwać na zmianę. Najpierw podpalał drewniany dom przy pomocy wypluwanej nafty, a następnie gasił go wodą z własnych ust. Artysta potrafił wykonywać tak niesamowite sztuczki dzięki specjalnej budowie swojego ciała i według wielu dowodów w żadnym wypadku nie były to jakieś oszustwa. Mirosław Magola. Władca grawitacji czy oszust? Osoba o niezwykłych zdolnościach czy zwykły naciągacz? Wielu ludzi ma różne zdania na temat tego polskiego medium i artysty.
Mirosław Magola znany jest na całym świecie jako magnetyczny człowiek. Kiedy kładzie na swoim ciele metalowe przedmioty, długopisy czy garnki, te przyklejają się do jego skóry zupełnie tak, jakby były namagnesowane. Przeprowadzono wiele eksperymentów i testów, aby wykryć, czy Mirosław faktycznie posiada takie magiczne zdolności. Jego przedstawienia były oceniane przez różnych iluzjonistów. Nikt jednak nie był w stanie wyjaśnić, co jest sekretem tego mężczyzny. Sam Mirosław twierdzi, że odkrył tę niezwykłą zdolność w wieku piętnastu lat. Wówczas chwalił się kolegom, że potrafi kontrolować jakąś magiczną energię. Jednak te słowa wywołały u znajomych tylko śmiech. Od tego czasu mężczyzna za wszelką cenę chce udowodnić, że naprawdę drzemie w nim jakaś ukryta magnetyczna moc. Ru Anting. Czy kiedykolwiek widzieliście kogoś, kto piłby wodę nosem? Ten mężczyzna robi to z łatwością. Ru Anting zasłynął na całym świecie swoją niecodzienną umiejętnością opróżniania szklanki z wodą swoim nosem. Gdy już się w ten sposób napije, przechodzi do kolejnej części swojego występu, a jest nią rozpryskiwanie płynu prosto z oczu. Potrafi kapać wodą z oczodołów i nawet gasić tym samym płomień świecy. Sekret tego niezwykłego talentu jest dość logiczny. Faktem jest, że kanały nosowe i gardłowe w naszym ciele są połączone z kanałami łzowymi. Zauważcie, że gdy płaczecie, zawsze z nosa też wam coś poleci. Tak więc przyczyną tego zjawiska jest właśnie połączenie między tymi kanałami. Trzeba jednak przyznać, że dość dziwnie ogląda się tego typu sztuczki. Kem Karan Kohli. Ten mężczyzna wydaje się być idealną pomocą, jeżeli planujecie zrobić jakąś imprezę, sylwestra czy urodziny. Pochodzący z Indii, z miasta Moradabad, Kem Kohli jest w stanie nadmuchać uszami absolutnie każdy balon. Dokładnie. Nie ustami, nie nosem, ale uszami. Co ciekawe, swoją niecodzienną zdolność Kem odkrył w zasadzie przez przypadek. Pewnego wieczoru siedział ze swoimi dziećmi i bawił się z nimi, nadmuchując normalnie balony. Wtedy jego żona nagle zapytała go, jako żart, czy mógłby nadmuchać balon powietrzem z uszu. Mężczyzna od niechcenia spróbował i jak widać zadziałało. Dziś przy pomocy tej sztuczki rozbawia publiczność. Zatyka swój nos, zamyka usta, wkłada pustą rurkę od długopisu do ucha i pompuje w ten sposób balony. Stig Severinsen. Ten mężczyzna z pewnością jest bardzo utalentowany, ale nie byłby w stanie osiągnąć światowej sławy, gdyby nie miał w sobie dużo cierpliwości i samokontroli.
Stig Severinsen to człowiek, który pobił rekord świata we wstrzymywaniu oddechu pod wodą. Naprawdę żaden człowiek na świecie nie jest w stanie wstrzymać oddechu tak długo jak Stig. W dwa tysiące dwunastym roku był w stanie przebywać pod wodą przez dwadzieścia dwie minuty. Udało mu się to, ponieważ wdychał wcześniej czysty tlen. Gdy normalnie oddychamy, to wdychamy powietrze, w którym jest około siedemdziesiąt osiem procent dwutlenku węgla i azotu. Aby pozostać pod wodą tak długo, Stig musiał pozbyć się tych substancji i nasycić płuca czystym tlenem. Mężczyzna pobił rekord, pozostając pod wodą przez dwadzieścia minut i dziesięć sekund. Rekordzista przyznaje, że sekret tkwi w nauce abstrahowania się od bólu i dyskomfortu. Oczywiście doświadcza ich, kiedy nie oddycha, ale wie, jak przestać zwracać na nie uwagę. Na tym kończymy ten odcinek. Co sądzicie o tych niezwykłych osobach? Czy wy również posiadacie jakieś niesamowite talenty? Pochwalcie się nimi w komentarzach. To wszystko na dziś i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!